Nadszedł czas, żeby przeprowadzić się do nowej dzielnicy, poznać nowych ludzi, zacząć nowe życie oraz włamać się i dowiedzieć, co takiego sąsiad ukrywa w swojej piwnicy. Yo, siemanko, z strony Kupconek, witam was w pierwszym odcinku z Hello Neighbor i tak będziemy dzisiaj się włamywać do tego oto domu. Wiem, że to już jest dosyć stale i youtuberzy nagrywali to już dawno temu. Postanowiłem, że w swoim tempie też to nagram i mówię od razu, że nie będzie wszystkiego, w sensie wszystkich wersji i tak dalej, bo będzie tylko 5 początkowych alf, jakieś ukryte poziomy oraz Hello Neighbor 2, w tym Hello Neighbor Quest. Ale mam nadzieję, że się spodoba. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, dzwonek, żeby nic nie minęło, a my zaczynamy. Mamy listę zadań. Nie wiem, czy to są... O! Kto by się tego spodziewał? Tak, to klucz byłby pod kamieniem, ale oczywiście klucz musiał go wziąć. Dziękuję bardzo. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi tu w tym, no to musimy po prostu dostać się do piwnicy naszego trochę nienormalnego sąsiada i łom. Narzędzie, którego wszyscy chowają i trzymają w swoim bagażniku. Szczególnie w Rosji. Pobiegniemy sobie szybko i włamujemy się do pierwszego domu. Słyszałem drzwi? W środku. Ten klimacik nowego domu. Tu będzie piwnica. O, i nie pytajcie, czemu zaczynam od alfy. Jak zrobię eksperyment, czy jak zostawię tu łom, to on tu zostanie? Wątpię, ale jak tak mamy... Pytajcie, czemu zaczynam od alfy dwójki, a nie od jedynki, ale spokojnie jedynkę będziemy nagrywać innym razem. A teraz Chyba możemy działać i wnieść rzeczy do środka. Zabieramy wszystko i kolejna cutscenka. Łomu już nie ma tu. Czyli eksperyment się nie powiódł. Zaczynamy zabawę. Cześć kolego. Lewitująca karta. Karta mocy. Aż patelnia spadła. Widzisz, ciebie się nawet patelnia boi. Zostawiłeś nam przynajmniej kanapę. Jesteś miłym człowiekiem. Cześć. Zostawiłeś kanapę. Niewidzialna bariera. Przez to nie da się dalej wejść. W przyszłości pokażę wam, jak działają latające śmietniki, którymi możemy wylecieć poza mapę. Pa. Bym ci włączył chętnie kosiarkę. <laughs> Zaczynamy zabawę. Wchodzimy do środka. Jak gdyby nigdy nic. Pierwsza pułapka. To spojrzenie, które chce ci... Tego nie było, ale to spojrzenie chce ci po prostu powiedzieć, że możesz się szykować na twój koniec. Że to jest twój ostatni dzień. Pójdziesz tam to. Żeby tam była szafa. Żeby tam tu była szafa. Była tam szafa, ale oczywiście ją ominąłem. Ładny karton. Tu potrzebujemy czerwony kluczyk.
Kamela. Oczywiście. Mnie tu nie ma. Gdzie ta menda zostawiła na mnie kamerę? Nie wiem, tak czy siak. Magicznym sposobem musimy zdobyć kartę. Zasilanie jest włączone i coś, z czym się trudziłem za każdym razem. A jednak tym razem zadziałało. Pozwól tylko, że dam na dół swoją automatyczną windę i żebym trafił. Nie trafiłem. Nie trafiłem. Kartony się zbuntowały. I... Nie złapiesz mnie. Utrudniasz mi trochę. Wiesz co, dam się złapać. Niech się cieszy. A ja wszędzie zostawią na mnie kamery. Czy ty nie możesz zachowywać jak normalny człowiek? Wilson. W sumie to jesteśmy przyjaciele. Przecież. Jak na tamtej studniówce. No traf! Tajna. Nie ma mnie. Nie widzisz mnie. Wiecie co? Ja chyba muszę użyć starej techniki z mlekiem. Nie wnikam, co to była. Trzeba się pozbyć tej kamery. Tylko gdzie on ją zostawił? Co?
Dzień dobry, kolego. Pozwól, że pożyczę to. Jesteś niemiły w stosunku do mnie. Uwaga, uwaga, chwila prawdy. I się nie udało. Dobrze. Teraz przyjdź do mnie. Kolejna. Bawi się w skoczka. Mam klucz. No tak, to my się teraz możemy, kolego, bawić. Mamy najważniejszy przedmiot do przejścia tej gry. Teraz musimy wejść do środka, otworzyć jedne dla nas ważne drzwi i dostaliśmy się do piwnicy tak naprawdę. Szybko próbujemy otworzyć tamte drzwi. I się nie udało. Dlatego robimy szybkiego speedruna. Może widzimy się za chwilę, jak uda mi się wreszcie tu wejść. Chyba zabawimy się z kubłami już dzisiaj. Skoro ty się bawisz w skoczka, to ja się pobawię w pilot. Którą stroną przyjdziesz teraz? Szybko otwieram, otwieram. Się nie udało. Udało mi się tu dostać. Na szczęście nasz słodki Wilson poszedł spać po grze Belka ze mną i mamy łom oraz wytrych. Za chwilę zobaczycie, po co nam ten wytrych, żebym tylko nie obudził go. Obudziłem go, a zostawił na mnie pułapkę, którą sam zdechł. Teraz musimy wziąć coś bardzo ważnego, czyli dostać się do szafy i wziąć dwie ważne rzeczy. Mam nadzieję, że znowu w magiczny sposób nie zniknie mi klucz.
Udało się. I wchodzimy na górę. Klucz już mi nie będzie potrzebny, ale mamy kartę. Nie ma tu Wilsona, dlatego wejdziemy sobie szybko na górę. Jak gdyby nigdy nic. Hop. I znalazł się nasz osiedlowy złodzieja. Złodzieja, tak. Zostawiłeś to na mnie kamerę? Dziękuję, że się wreszcie uciszyłeś i... Uwaga, uwaga, magiczne przejście. Dobrze, że mam nadal ten łom. I odblokowaliśmy sobie tu przejście, ale tu już nie... Aha, to jest szafa. Nie wiem po co. Chyba że nasz sąsiad umie parkura i... Ten misiek ma coś wspólnego. Dowiecie się dopiero, gdy będę ogrywał pierwszą alfę, ale to ma coś wspólnego. Teraz musimy się jakoś dostać do środka. Tylko teraz musimy zrobić taki myk. Żebyś tylko mi nie naprawił tu żadnego z okien. Ja ci wybiję okno tu. Wybiję ci okno tu. Szybko dostajemy się do piwnicy, karta, bum. Wchodzimy. I tam widziałem cień. Ten dźwięk mi się coś nie podoba, ale Schodzimy na dół. Nie, to jest troszeczkę za bolesne. I tu też jest ten misiek. Kolejne drzwi. Wygląda na to, że to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia i cześć!